Dawno, dawno temu w wielkim zamku żyła sobie piękna księżniczka. Pewnego dnia jej ojciec, król, dał jej w prezencie urodzinowym piękną złotą kulę. Dziękuję, ojcze. Co tam może być w środku? <gasps> Piękna złota kula! Jest przepiękna! Księżniczka spędzała od tej pory całe dnie, bawiąc się kulą. Jaka wspaniała zabawa! Pewnego dnia księżniczka bawiła się kulą nieopodal stawu. Szczęśliwa podrzucała kulę z ręki do ręki. W pewnym momencie podrzuciła kulę i nie mogła jej złapać. O, moja kula! O nie! Księżniczka zaczęła płakać. To niemożliwe, to niemożliwe. Jak mam tą kulę odzyskać?
Quak. Moja piękna księżniczko, dlaczego płaczesz?
A skąd ten głos?
Tutaj, quak.
A, żaba. Hm. Złota kula, którą podarował mi ojciec, <laughs> jest na dnie. Jak mam ją odzyskać? To niemożliwe.
Quak, odzyskam twoją kulę, ale w zamian oświadczysz mi przysługę.
Przysługę? Jaką przysługę?
Quak, chcę się z tobą zaprzyjaźnić, zamieszkać w twoim zamku, spać w twoim łóżeczku, quak, jeść z twojego talerzyka i twoją łyżeczką.
Smutna księżniczka przemyślała to i zgodziła się. W głębi jednak dokładnie wiedziała, że nie zamierza dotrzymać obietnicy, bo jednak żaba to nie człowiek. Zgadzam się na wszystko, co chcesz. Wydostań proszę moją kulę. Żaba wskoczyła do wody, wstrzymując oddech. Chwilę później wypłynęła ze złotą kulą i podrzuciła ją księżniczce. Otrzymawszy swoją kulę, szczęśliwa księżniczka wyruszyła w stronę pałacu.
Quak, piękna księżniczko, a ty zapomniałaś o mnie?
<laughs> Jak taka brzydka żaba jak ty mogła sobie wyobrazić mieszkanie z taką piękną księżniczką jak ja?
Quak.
Wieczorem król, królowa i księżniczka zasiedli do kolacji. Kiedy zaczęli jeść, usłyszeli pukanie do drzwi i głos.
Księżniczko, wpuść mnie do środka, tu twój przyjaciel.
A to kto? Ech, to nikt. Naprawdę nikt? Powiedziałam już, że nikt. Jedzmy proszę dalej. Małgorzato, idź proszę do drzwi i zobacz, kto tam jest. Oczywiście, wielmożny panie. Wielmożny panie, na dworze jest żaba i chce rozmawiać z księżniczką. Córeczko, czy zechciałabyś nam powiedzieć, o co tu chodzi? Księżniczka była niestety zmuszona opowiedzieć, co się stało tego ranka nad stawem. To nieładne zachowanie. Jeśli złożyłaś obietnicę, musisz dotrzymać słowa. Ojcze! Zaproś żabę do środka. No dobrze. Znajdując się w jadalni, żaba wskoczyła na stół i zaczęła jeść z talerza księżniczki.
Kłak, przepyszne królewskie potrawy.
O, o, przepraszam, jestem śpiąca.
Nie zapomnij mnie zabrać.
Aby nie zawieść ukochanego ojca, księżniczka wzięła żabę ze sobą. Ech, no chodź, idziemy odpocząć. Ach, idę do łóżka.
A ja też.
O, to nie do zniesienia. Żaba jadała jeszcze wiele dni z talerza księżniczki.
Ryba smakuje mi najbardziej. Mmm.
Ach. I wiele dni spała w łóżku księżniczki.
Dobranoc.
Na początku księżniczka nienawidziła żaby, ale z czasem stali się przyjaciółmi. Chodź, bawimy się w gonitwę.
Tym razem ja na pewno wygram.
<laughs> No zobaczymy. Chodź. <laughs> Pewnego wieczoru, jak szykowali się do spania, żaba powiedziała.
Piękna księżniczko.
Tak, żabo?
Księżniczko, byłaś bardzo miła dla mnie i cenię sobie, że pozwoliłaś mi tu zamieszkać.
Nie, przepraszam, że byłam na początku taka niemiła.
Już zapomniałem, ale o jedną przysługę cię jeszcze poproszę.
Jeszcze jedna przysługa?
To duża przysługa, ale mam nadzieję, że ją zrozumiesz.
Ale jaka?
Łak, proszę cię, abyś mnie pocałowała.
Jak to ma być wszystko, to chodź. Księżniczka wzięła żabę na ramiona i pocałowała ją w policzek. Jak tylko pocałowała żabę, na miejscu żaby stanął przystojny mężczyzna. A, kim jesteś? Gdzie jest żaba? To ja. Ja jestem żabą. Żaba twój przyjaciel. Ale, ale... Mm, tak w ogóle to ja jestem księciem z innego królestwa. Zła wiedźma rzuciła na mnie klątwę i zamieniła mnie w żabę. A żeby ściągnąć tą klątwę, musiałem pocałować piękną księżniczkę. Nikomu nie mogłem o tej klątwie powiedzieć. Jesteś prawdziwym księciem. A ten czas spędzony z tobą doprowadził do tego, że się w tobie zakochałem. O, to na pewno potrwa, zanim przyzwyczaję się do tej myśli, że ty już nie jesteś żabą. Bez pośpiechu, ale możesz powiadomić króla i królową. A, tak. Książę odjechał do swojego królestwa. A po niedługim czasie wzięli ślub i żyli długo i szczęśliwie.